TKM. No. Nie. O, padło to imię. Janusz, tak, Janusz. <clears throat> Okazało się, że był już kiedyś jakiś Janusz w lidze, ale jeszcze zanim Wrocbal stał się Wrocbalem, jak był WLPNS, a odkąd Wrocbal stał się Wrocbalem, jest tylko jeden Janusz, którego niezmiennie pozdrawiamy. Dobrze, ja dzisiaj będę troszkę w wersji takiej...
Letniej, wiosennej.
Tak, no już wiosna, no nie widzisz, futro zgubiłem, zimowe. I będę w wersji, tak wiesz, mikrofonowo jakby radiowej. A ty będziesz, czyli ja będę odpowiadał za audio, a ty za wideo.
Wideo.
Tak, no tak.
Aparycją.
Musisz się lepiej prezentować, tak, dokładnie. Telewizja wyszczupla.
Sezon wiosna 2023.
Tak.
To będzie nasz.
I dlatego witamy.
Dlatego witamy serdecznie. Łukasz Czuchraj.
Michał Pondel.
Jak ty się nazywasz?
Nie no, nazywać to, jak się nazywasz, to pamiętam, ale który, muszę sobie dodać, który trochę was jest.
Składami jeszcze się nie sugerujcie, bo są dopiero w etapie wprowadzania. Bo wiem, że niektórzy się niecierpliwią, że zgłaszałem tego, a on nie jest wpisany.
To jak są ten, bo to są po prostu dodane drużyny ze składem z zeszłej jesieni.
Tak, z tych takich najbardziej aktualnych, czy albo z jesieni, albo z zimy. No i a propos tych poprawek, żeby już tak spiąć to klamrą, do 2 kwietnia będzie możliwość aktualizacji formularzy.
Potem zgłaszani mogą być już tylko standardowo bramkarze i jokerzy, gdy ma się niepełny skład.
Tak. I tu prośba, mówię, do kierowników, do kapitanów, daty, bo bez daty to niestety zawodnika nie można.
Urodzenia dat.
Tak, daty urodzenia. No i numery, wiadomo też, żeby to wszystko ładnie wyglądało.
0 7 0 0.
Sezon wiosna 2023 ma ruszyć 20 marca. Mam nadzieję, że ruszy. Wielkie plany są ku temu, żeby ruszył, aczkolwiek pogoda może storpedować pewne rzeczy.
Raczej niekoniecznie. Chłodno jest, ale to jesienią jest zimniej. W listopadzie jest zimniej niż w marcu.
Tak, ale ja się bardziej boję o ten śnieg, wiesz?
Śnieg?
Nagle śnieżyca przyjdzie, 10 centymetrów śniegu i...
Grało się na śniegu, nieraz już o tym mówiliśmy, nieraz to wspominaliśmy, więc
Ale to były dawne czasy, teraz jest inaczej.
wymagania większe.
Tak, teraz musi być ładnie.
No to weźmie Andrzej Malec, który wraca, czy nie wiesz?
Nie no, ma być, Andrzej.
No pewnie tak, no to Andrzej Malec złapie za łopatę i no.
Będzie sprzątał. <laughs> No.
Na pewno się ucieszy.
Tak jest. Sezon będzie trwał do końcówki czerwca. Dokładnie jeszcze nie powiemy do kiedy, bo dużo terminów, stety, niestety, wyleci z terminarza.
Będzie przekładanych tak ze względu na długie weekendy, czyli standardowo weekend majowy, który Jak widziałem, przy 3 czy 4 dniach urlopu można uzyskać 10 dni wolnego.
Tak. No ładnie.
W czerwcu przy okazji Bożego Ciała jest podobnie, też koło 10 dni można wyciągnąć.
Też kilka. Chyba krócej, ale no zależy. No.
Powiedziałem koło, więc ten.
Tak, bo to w czwartek jest.
Do tego dochodzą mecze reprezentacji, które będą mocno nabite.
Też będą, bo wiem, że na pewno poniedziałki, piątki, poniedziałki chyba też będą jakieś mecze. Już teraz, najbliższe nawet.
Więc parę tych terminów powypada.
No. Boże Ciało, majówka, mecze kadry, no i święta wielkanocne, to też przecież jest też.
A tak, racja, bo to przecież przed świętami ruszamy.
No. Tak to wszystko będzie dostępne u nas na stronie, jak nie w materiałach wideo, to w materiałach niepiśmienniczych, jak to się mówi? Chciałem powiedzieć audio, <laughs> to nie to.
Audio nie. Tekstowych.
Tekstowych.
W tekstach źródłowych, o może powiedzmy tak, w tekstach źródłowych.
Tekstach, tak, w źródłach. Tak, i tu będzie szerzej wszystko powiedziane. 62 drużyny w tym roku będą rywalizowały.
O jedną drużynę więcej niż jesienią.
Tak, niż jesienią, więc
Co przy tym, że na balonie było mniej niż zeszłorocznie, jest całkiem
tak. Jak to mam progres? Nieduży, ale jest.
krok po kroku.
Tak, 9 drużyn niestety nie zagra, 10 za to będzie grało w zamian zamiast tych drużyn. Kilka ekip zmienia nazwy i tutaj właśnie już tak szerzej powiem. Z drużyn, których niestety nie zobaczymy, to mamy tak, Elite, Eco, Elo, Eneris, tutaj
Czekaj, wolniej mi mów, ja będę myślał ten, co to jest. Elite Eco L.
Elite, Eco, Elo, tak.
Aha, dobra, okej, dobra, wiem kto to.
No, na ich licencji wskoczy RTV, bo to jest mniej więcej tak jakby powiedzieć, bo tam przecież grał Łukasz Kopyś, tak, i tu Paweł Pawłowski też grywał, więc tak można powiedzieć, że tutaj no mniej więcej, bo to Spadkowicz był, oni weszli, RTV grał przez z nami, teraz wrócił na zimę.
Chwilę, bo oni tam coś tam się poróżnili, ten. Czyli przejęli ich miejsce, bo byli tam, no dobra.
Eneris to jest drużyna, no niestety problemy.
No Eneris miał problemy kadrowe straszne.
Tak, już miał jesienią, niestety wiosną nie było lepiej, nie zgłoszą się.
Tam była kwestia, że mogą grać tylko pracownicy.
W ich miejsce, to ci powiem, Łukaszu, tak jest w zasadzie no kolejny debiutant, to tu mamy też, wsadzimy DKM. DKM Football Team, drużyna, która debiutowała teraz, gra jeszcze dzisiaj mecz na balonie.
I jedna z gorszych drużyn w historii, ale o tym porozmawiamy.
Tak. Przy okazji podsumowania zimy, tak.
Podsumowania zimy, tak.
No to DKM będzie starał się spróbować swoich sił na dużych boiskach.
Tu jeszcze z nowego. No to teraz ja tak podciągnę. Widzę Neogen.
Tak, Neogen, tylko że ja to akurat nie brałem odnośnie nowej drużyny, oparty na graczach 3M.
M.
Tak, to jest za 3M-kę
Obi Bielany Wrocławskie to to Obi, które grało
na Kuźnikach.
na Kuźnikach, czyli wraca po przerwie.
Tak, z Bielan, nie z Długiej, tylko z Bielan.
Mhm.
To jest
No i Wypici Team, czyli drużyna znana nam teraz z Pod Balonem.
pod balonem, tak.
Widać, im się spodobało, zostają.
No, mam nadzieję, że będą wiosną grać im będzie się lepiej niż zimą. Zimą tak średnio to wychodzi.
Stawkę uzupełnia ZKS Kuźniki, Nokia, Mokambola, Kea, Ja Cierpię Dole, Velicante, FCHS i tyle.
Nie powiedzieliśmy, że niestety nie zgłosił się AKS Bzowa. Uzyskałby awans w tym sezonie do wyższej ligi, ale nie ma go, więc tego niestety nie powiemy.
Więc ktoś z chętnych się utrzymuje, tak?
Kolejna drużyna weszła wyżej, czyli Capgemini. Ale to zaraz powiemy.
Aha, bo to najpierw wchodzą wyżej.
Tak, najpierw wchodzący, potem spadkujący.
A to miła niespodzianka.
Tak, niestety Pogoń Niepolda nie zgłosił się zespół. Całkiem ciekawy mi się, w sensie tam wynikowo tam
A Capgemini, a wyżej nie był ten?
Bzowa była nad Capgemini.
A to czemu ten nie jest wyżej?
Kto? Obczaja.
A dobrze, okej, nie, jest, przepraszam.
No i niestety ostatnia drużyna drugiej ligi, której nie zobaczymy, Chroń PSL.
Chroń PSL.
Ale zobaczycie ich w Żarze Tropików, więc nie będziecie tracić.
Tak.
Jak ktoś chce zobaczyć Okonia, to będzie miał okazję zobaczyć go w Żarze Tropików. I jeszcze prawdopodobnie w jednej drużynie, ale o tym się dowiecie. <laughs> Tego nie będziemy zdradzać. No dobra.
Ponoć to było jego marzenie od dziecka.
Tak, ale czeka na powrót jednego zawodnika, bo z nim jeszcze nie grał.
Powiem ci, że...
Że ten, wiesz, że znasz tego, jak to jest w tych kawałach, mój sąsiad, tak? Albo mój kolega. A chcemy o swojej osobie powiedzieć, kolega się pytał. Tak. <laughs> No.
Pierwsza liga, dobra, to ja ten. Ja lecę. Ze stałych widzę MPK, widzę Medserv, który awansował, widzę Kuchcik Kuźniki, który z powrotem stał się Kuchcikiem.
No.
Fulanito, FC Kasztaniaki, Green Tree, Capgemini, co wspomniałeś, że awansowało, Blitz, AWL2, które się utrzymało, Aztech i 3V, który spadł z
Tak jest. Free. Wejdzie jako Beniaminek. Tak, utrzymało. Tak. 3V grał teraz.
Ekstraligi.
3V grał teraz pod balonem jako 3V, wcześniej Thermoteam.
Więc nowego... Tak, więc nowego widzę tu tylko Take Drop.
Tak, Take Drop.
I ten Take Drop to jest właśnie ten na bazie tego wspomnianego Azteku, którego szukałem przed chwilą.
No to tu mamy, tak jak Łukasz powiedziałeś, Spadkowicz 3V, Beniaminki, Capgemini.
To jak już to powiedziałem, to po co to powtarzasz?
No bo wiesz, mógł ktoś cię nie zrozumieć, nie?
Przecież ja mówię jasno i klarownie, nie insynuuj. WLB 2.
Polecimy od drużyn, które są...
Stare, że tak brzydko powiem.
A chciałem powiedzieć, że nowe. Nie, nie będziesz mi tu życia układał. DOIB, czyli Dolnośląska Okręgowa Izba Inżynierów Budownictwa.
Dolnośląska Okręgowa Izba Inżynierów Budownictwa. Ja myślałem początkowo, że to II, to nie jest II, tylko rzymska dwójka.
Dowiem się coś może od ciebie na temat Szybkie Kopyta? Pewnie nie, bo <laughs> całkowity debiutant. A stare ekipy to Żar Tropików.
Stare. Tak jest.
Jak już mówimy o starych, to Old Blue Angels, przeskoczę nieco wyżej, chociaż kurde z Majakiem, ale lepiej, fajnie pod balonem grają. A czekaj, będzie mógł grać u nich.
Będziemy grać u nich.
Jak spadli.
Tak.
Kwestia, czy będzie chciał.
No pytanie, a
I czy oni będą chcieli? O, to powiem ci, mogą być mocni w drugiej lidze.
mocna ekipa w drugiej lidze, no tak jak Łukasz powiedział, czyli Spadkowicz, to jest z pierwszej.
Tak. Tork.
Tork.
Stowarzyszenie Odra Niemen. Sender Polska. Jeden pewnie z faworytów standardowo. I standardowo <laughs> może im to nie wyjść. Old Team.
Tak. Też jeden z faworytów.
Może tak.
Ciekawe, czy Kamil
Motorpol Wrocław, który zmagał się z problemami kadrowymi. Ekipa, która zaczynała w 20, kończyła w 6, ale jednak Tomek Szabłowski coś tam poogarniał.
poogarniał i ogarnęli się, będą grali.
I grają.
Jak Spadkowicz?
No i fajnie, może restart w drugiej lidze.
W drugiej lidze powinno być łatwiej.
Insert Team, FC UPM, brak sponsora. I co? Szpilmacherzy, pierwszoligowiec, <clears throat> Royal Transport i Spedycja Beniaminek,
Beniaminek, tak jest.
Piorun Zaodrze dzięki twojej drużynie nadal pierwszoligowiec, bo nie wygrał, tak.
No i główny faworyt znowu do awansu, tak? Może teraz się uda bez baraży.
Kreowanie marek, co tam dalej? Elektrosat, Eko Okna, Bus Marco Polo, Brzmienie Miasta, BNY Melon i Angeli Verdi.
Także wszystko przeleciał, a nie powiedziałeś tak, Melon, Spadkowicz.
No, żebyś też mógł błysnąć.
Nie, bo tak mówisz wszystko, nie wiem, czy mam się odzywać.
Odzywaj się, odzywaj, pewnie.
O, żeby nie wchodzić do BNY Melon mamy jako Spadkowicz.
Czuj się jak u siebie.
Tutaj mamy Beniaminków w postaci MPTH-u.
MPT.
To jest drużyna grająca na licencji Telforce One. Royal Transport jako Beniaminek. No i mamy zupełnie nowy zespół, o którym nie wiemy za dużo. Jest to Wrocław Kosmos. I to będzie debiutant.
Poza tym, że się nazywają Wrocław Kosmos.
No i jeszcze...
Podejrzewamy, że Pele nie będzie u nich grał, bo już...
Tak. Tak. No i jeszcze będzie Argon.
Może Beckenbauer. Argon to drużyna z ligi ukraińskiej.
Argon z drużyny, tak, z Ligi Ukraińskiej. Za Sensorino będzie grała ta drużyna.
Powiem ja.
Tak jak tu powiedzieliśmy, nie zgłosił się, bo żeśmy nie powiedzieli. Sensorino niestety wypadło z grania.
Ty nie powiedziałeś.
No i niestety, tak żeś szybko przeleciał to WLB2, nie będziemy widzieć Majorelu.
Mhm. Który dość fajnie grał na mniejszym boisku na balonie.
Tak. Majorelu, no i nie będziemy niestety się mogli przespastwić przez jakiś czas.
Nad Patrykiem Obarą.
A ja się nie pastwię.
Ale ja się pastwię.
<laughs> Nie, słuchaj. Tak, Goja poszła zwiedzać świat. Dobrze, przed Państwem rozmowa z ekspertem Michałem Pondlem, człowiekiem, który wprowadzał Ekstraligę i o Ekstralidze wie wszystko. No nie powiem tak, że ty przygotowany, ja cię będę na wyrywki. O, ostatnie w tabeli jest TB85, ale prawdopodobnie im to nie grozi, czy będą grali tak co drugi, bo zapowiadał ich kierownik, kapitan?
Boże, Adrianowi warto uwierzyć.
O mistrzostwo.
No Paweł ostatnio mi tam po jakimś meczu powiedział, nie, oni przegrali jeden mecz, oni już do końca wszystkich pokonają, względem mistrzostwa nie udało się to na jesień.
Udowodnił. No to tam dużo nie brakło, to było pojedyncze.
No patrząc na składy, to też mogę tam szerzej powiedzieć o tych drużynach. No TB będzie walczyło w tym samym zestawieniu co mało tam, co miało. Tam w zasadzie no, kilku graczy doszło, nowych, starych, bo tam Kamil Żbik widzę pojawił się z powrotem. Nie ma Michała Perszkę, bo się tam, z tego co wiem, wyjechał, więc nie ma go.
Wyjechał gdzieś pan.
No ale wszystko pozostałe zostaje tak samo. TB powinno być jeden z faworytów do mistrzostwa.
W lidze zostaje Sancho Panza, które miało ciężkie przetarcie w poprzednim sezonie, zanim załapało rytm. Mówią, że drugi sezon dla Beniaminka jest trudniejszy, a chociaż w ich wypadku powinno być inaczej.
Powiem inaczej, no
Jak oni tam kadrowo patrzyłeś na to?
kadrowo też tam się pozmieniało, aczkolwiek u nich się tak zmienia w bazie tych zawodników, o których się opierają, że tam ktoś wrócił, ktoś tego. Wiem jedynie, no dużą stratą powinien być brak Jakuba Pelweckiego, bo on zmienił barwy, że tak powiem, ale to powiem później na jakie nie będzie grał, więc wewnątrz tu.
Wewnątrz tu? O, dobra, to ciekaw jestem. Dobra, prezesi, standard, tak? Coś się zmieniło, cośkolwiek?
Tak, prezesi, tak, no tu tak samo.
Powiew świeżości, jakiś młodość, coś?
No, powiem Ci, jeżeli możemy mówić o, nie wiem czy dobrze pamiętam, ale jeżeli można powiedzieć o Karolu Siódmiaku o młodości, to możemy powiedzieć, że powiew świeżości.
No raczej. Nowości na pewno, tak? Świeżości na pewno, no.
No nie wiem, zdziwiłem się, bo nie zauważyłem akurat przy analizie tego składu, nie zauważyłem zawodnika takiego dosyć uznanego, Łukasz Skowroński, niezgłoszony. No powiem inaczej, no prezesi chyba w tym roku, w tym sezonie będą celować w najwyższy stopień podium.
Mhm.
Ostatnio mieli brąz.
No to już mamy trzecią drużynę omówioną i trzeci chętny do najwyższego.
No bo tak rzucasz tematy, no.
Mam drużynę chętną do baraży, zgaduję pewnie teraz. Następna. Planeta Mebla.
No, pod warunkiem, że Tomek będzie zdrowy, bo jak nie będzie niezdrowy, to nie bez sensu grać te baraże.
Nie no, teraz formę ma. Mówimy o Tomku Pondlu.
Do ciasta? Czy <laughs> co?
Nie no, jak?
14 goli pod balonem?
Nie, update, 2 strzelił ostatnio, 16.
16 goli pod balonem. On z tym pierdem, on ze środka w poprzeczkę strzelał. On pod balonem, nie wiem, co ty na tych treningach mu szprycę jakąś dajesz, bo on trenował u ciebie, przygotowywał się do sezonu.
Wiesz, teraz będzie, wiesz jak z nim jest, teraz przejdzie na... Przez moment. Teraz będzie miał przejście na duże boisko i będzie gadał, że jednak pod balonem mu się <laughs> lepiej gra. Więc...
OR Meble Ogrodowe, czyli drużyna, która Nie, bezpośrednio awansowała.
Tak, pierwsze miejsce zdobyli.
No, to będzie dobre.
No ciekawe jak się zaprezentują. Mają tam doświadczonych zawodników, jest przecież sezon, jest Michał Łuczak, jest Damian Karczewski.
Stare cwaniaki, więc mogą pourywać trochę punktów, czy oni mieli problem, kurde, niestabilności na bramce, bo tam bramkarz nieregularnie był.
Tak, różnie tam bywało z tymi bramkarzami.
No, więc to może stwarzać pewien problem.
No jestem ciekaw, no tak patrząc, jedną ze słabszych kadr, ale nie jest wcale powiedziane, że będą szorować od dna tabeli.
No dobrze, no i co? Teraz lecimy dalej, mam Leroy Merlin. Gra dobrze pod balonem, grało dobrze jesienią, będzie grało dobrze wiosną. Nie, ktoś musi być niżej, a nie wychodzi mi, żeby ktoś był. No, no tak, no jest naprawdę <clears throat> mocno.
Ekstraliga, tak? No powiem inaczej, no z Leroyem teraz będzie prawdziwy sprawdzian ich umiejętności, bo w pierwszym sezonie można było tam, wiadomo, nie ujmując umiejętności, a to Beniaminek, tak tego, oni tam zaskakiwali, naprawdę dużo meczów tam wygrywali.
Bo już ich... No.
No teraz zobaczymy, jak już będą wszyscy uważać na nich, to jak oni sobie wtedy poradzą.
Mhm.
Czy rzeczywiście...
Kwestia, czy będą uważać.
No to z drugą stroną, nie, myślę, że już teraz nikt nie będzie podchodził do Leroya tak. Wiesz, kto Leroya znał, to wiedział, jak z Leroyem trzeba grać, a tak większość drużyn przecież Baumit w życiu z Leroyem nie grał. Nigdy nie spotkali się tego.
Gum, Zamet, Fidasz. Jak tam kadrowo? Wiesz, zdrowi, niezdrowi?
No wiem, że ostatnio spotkałem, kurczę, trenującego Adriana Gorzkę,
O, no to tak jak powiedziałem kiedyś, że to jest jednak serce płuca drużyny, to...
więc jak on wróci...
No i co? No i kurde, no.
No i jest jeden ruch transferowy, ten, o którym powiedziałem.
Jezu, zapomniałem, o kim mówisz.
Kolega Pelwecki poszedł do Fidasza.
A dobra, Pelwecki. Pelwecki poszedł do Fidasza. No i weź tu kogoś daj niżej. No ty, najsłabsza jak na razie to jest Planeta Mebla.
Jestem na etapie wzmacniania.
Familia Greco brzmi świeżo dla tych, którzy nie byli na Karpiu, nie widzieli Karpia, ale to jest obrońca tytułu.
Industrial Solutions Group.
Industrial Solutions Group, tak.
Tak jest. Kadra niezmieniona, tam trzon jest ten sam. Pozostali zawodnicy, mówię ci, co byli wpisani na Karpia. Na Karpiu im niestety nie poszło.
Mieli problem ewidentny z grą na hali.
No tak, ale
Jak mają więcej przestrzeni, to są zupełnie inaczej. Fajnie wyglądała sytuacja, jeden z nich zastawił się I ruszył do piłki. Najpierw odciął rywala, ale piłka już dawno była na aucie. Przyzwyczajenia z większych boisk.
Czy obronią tytuł mistrzowski? Jestem ciekawy. Patrząc na te wzmocnienia innych z ekip, będzie naprawdę sezon.
Ty, powiem ci...
No nie można powiedzieć, że ktoś...
Następny mam Elite Boot, czyli ekipę, która dominowała w ukraińskiej lidze, więc też będzie ekipa mocna. Tam jest ten Rac, tak?
No na razie go nie ma.
Nie ma go?
Nie ma na razie, więc...
O, no to...
Ale mają jeszcze kierownicy, że tak powiem, możliwość wpisywania zawodników.
Mamy Derma Bał, no i z naturalnych przyczyn, że zachwycałem się praktycznie wszystkimi drużynami, <laughs> nie mogę wyjść z podziwu, jakie to są ekipy, to Derma Bał będzie kandydatem do spadku.
Tak, niestety. No ale tak jak powiedziałem, w przypadek Leroya może wejść w życie. Może będą tak jak z tą memową śmiercią, co tam.
Od drzwi do drzwi
Od sasa, tak. Od sasa do lasa będą, kurczę, każdego przeciwnika zaskakiwać. No tego im życzę, aczkolwiek kadrowo nie wygląda to
w porównaniu z innymi, tak?
No to mniej więcej, no to wygląda mniej więcej jak maluch wjeżdżający do czego? Do garażu z Lamborghini, tak jak to Kamil Moczydłowski mówi.
Lamborghini, a nie Lamborghini.
Lamborghini.
Mój spaghetti? No, nie.
No ja mówię spaghetti.
Aha.
A ja znam jeszcze osobę, która mówi spaghetti.
Ale to zobaczymy, nie będziemy ich skreślać od razu, a tak jak mówisz.
Dopóki piłka w grze, jak to mam.
A jeszcze nie ten. No i Baumit po dobrej... Właśnie, czekaj, bo Baumit... To, który to jest sezon dla Baumitu? Pierwszy?
Pierwszy się, jeżeli mówimy o Ekstralidze, to w pierwszym sezonie nie grali.
Tak, pierwszy nie awansował. Nie grał, tak?
Drugim awans Beniaminkiem.
Drugim byli Beniaminkiem i poszło im ten, także Grzesiu teraz uważaj, bo pamiętaj, drugi sezon dla Beniaminka jest najtrudniejszy i żeby nie było mi tu walki o spadek.
Tak. Tak. No Baumit się teraz, że tak powiem, podbudował na swoim podwórku, w sensie w lidze pod balonem, tam nie miał sobie równych.
Czwarte mistrzostwo, czwarty raz.
Czwarte mistrzostwo, trzecie, tak, czwarte z rzędu. Tak, nie, tak.
Tak. Nie. Tak.
Podbudowane pewnie pan Grzegorz Kędzierski, jeszcze tego w kadrach nie ma, bo oni mają bardzo wąską tam kadrę wpisaną, ale myślę, że znając jego, to sprowadza pewnie kolejnych legendarnych zawodników.
Akademia Wojsk Lądowych na koniec, czyli ekipa, która jeśli się już zgrała, a miała na to jesień, bo mieli zmiany kadrowe związane z końcem studiów przez niektórych zawodników, to standardowo co jakiś czas są mocni.
Ja słyszałem, że jakieś gierki grali. No pytanie, jak będą mocni na tle mocnych ekip, tak?
No wiesz, słuchaj,
Bo łatwiej jest dominować w lidze WLS było przez te lata, tak? Gdzie były 3-4 drużyny, które się biło.
gdzie tam walczyli z prezesami, tak de facto.
Tak, i jakieś tam pojedyncze wchodziły ekipy, nowe akurat, a tu naprawdę, tak jak mówisz, no to tu tak szczerze, 9 drużyn, tak, czy 8, to tak można śmiało powiedzieć, że one do 8 miejsca mogą drużyny walczyć o medale spokojnie.
Jak najbardziej.
No, bo tak kadrowo, bo nie inaczej, tak.
Ja bym się rozpędził nawet, że więcej.
Odnośnie nowego sezonu jest otwarta lista transferowa. Wiem, że jakieś drużyny już szukały zawodników. Ciekawe, czy Aztec i Velikanty znalazły.
Chętni zawodnicy mogą się zgłaszać na listę transferową, chętne drużyny mogą się ogłaszać, że szukają chętnych zawodników, więc zachęcamy.
My z kolei szukamy jako Wrocbal koordynatorów sędziów tradycyjnie.
No standardowo, tak.
Jeżeli jesteście chętni, mówię, podziałać przy organizacji
Spróbować zobaczyć, jak to wygląda od środka. Zresztą jeśli chcecie zobaczyć, tu przejdę do innego tematu, który mam zapisany, jeśli chcecie zobaczyć, jak to wygląda od środka, to też przez wiosnę będą podsumowania tygodnia takie jak i jesienią, także ja zachęcam.
Nie tak jak zimą. Zimą były inne.
Także ja zachęcam do tego, żeby się do mnie zgłosić, powiedzieć, że kurde, wezmę, przygotuję się, omówimy dany tydzień, posiedzimy, pogadamy jakieś pół godzinki.
W żołnierskich słowach szukamy ekspertów do podsumowań tygodnia.
Tak.
Zgłaszać się do Łukasza, jeżeli ktoś będzie chętny.
Mhm. A jak ktoś nie będzie chętny, to ja będę wyławiał. Tak. Dziś jest środa, 8 marca, gdy to nagrywamy.
Tak jest.
Dzień Kobiet. Wszystkim paniom, które to oglądają, choć pewnie nie, życzymy wszystkiego.
To mówisz,
Tak jak bukiet kwiatów.
jak nie oglądają, to niech pozwolą obejrzeć swoim mężczyznom, <laughs> tak?
To myślę, że prawdziwi mężczyźni nie pytają się o zgodę. Tak, oczywiście.
Powiedzmy, że tak jest.
Słuchają ukradkiem, kurde, w kiblu.
Ceremonia to jest ostatnia rzecz, tak już wyprzedzając, to jest tak bardziej zimy się tyczy, ale żeby już was uprzedzić, kiedy będzie, ona będzie na pewno po świętach, koło 20 kwietnia powinna być.
Za zimę, tak, ale już ogłosimy tutaj. W okolicach 20 kwietnia.
Chodzi o rozgrywki OFC Zima 2.22-23.
Zimowe, tak, bo z rozdaniem nagród za rozgrywki wiosenne jeszcze się wstrzymamy.
O, to będzie na pewno później.
Jeszcze się wstrzymamy.
O.
My już dobrze wiemy, kto wygra, mamy wszystko poustawiane, wiadomo.
Jeżeli coś chcecie w tym temacie zmienić, to wiadomo.
Ale ten, tak, to łapówki przyjmujemy na tak, wskazany poniżej numer konta.
<laughs> Tak jest. No i tak patrzę na swoją piękną listę, wszystko żeśmy powiedzieli.
Nie, no przecież żartuję. Wszystko do łapy. Tak, wszystko powiedzieliśmy.
Szkoda, że nie tak szeroko, pewnie ktoś będzie miał pretensje, że o tych z Ekstraligi powiedzieli, a o tych innych tak Boże, o tych innych tak wspomnieli.
To nie chodzi, nie, to nie. To nie. To te kwestie będą poruszane jeszcze. Tak. Michał, ładnie tam się uśmiechnij. Wiesiek.
Tak jest.
No, także trzeba kończyć.
I tym akcentem kończymy. <laughs>
No.
O, panie Janie, gitara.
40 minut z tego wyszło, ale tam jest.
No bo to... No tak, bo żeśmy zaczęli za 5, a jest 43.